Terapia widzenia w Budziku polega na, na tym, że dajemy możliwość rozwoju funkcji wzrokowych u dzieci, które trafiają do nas. Przeważnie to są dzieci po wypadkach, po urazach, które ten wzrok mają w jakiś sposób zaburzony.
Dobra, góra, dół. Lewa, prawa.
Najpierw patrzę, jakie dziecko funkcje wzrokowe posiada z tych, które posiadało kiedyś, na jakim jest poziomie wzrokowym. Oczywiście analizuję też badania różnego rodzaju medyczne dziecka i potem staramy się dobrać jak najlepszą ścieżkę tej stymulacji. I większość naszych dzieci ma uszkodzenia ostrości wzroku, uszkodzenia pola widzenia, ma pola niewidzenia, mroczki, ma pomijanie stronne. Dużo naszych dzieci ma zezy porażenne w związku z porażeniami nerwów. Wdrożyliśmy taki system wczesnej interwencji w tym zakresie. Współpracuję z optometrystką, która w takim najlepszym możliwym dla dziecka czasie od przybycia tutaj do Budzika też diagnozuje dziecko pod kątem optometrycznym i jeżeli występuje dwojenie obrazu, jeżeli występuje zez, jest możliwość dania pomocy takich jak na przykład szkła pryzmatyczne na bardzo wczesnym etapie.
Zielony, czerwony, teraz na czerwony porządnie patrz. Zielony, niebieski.
Ten sprzęt, który tutaj mamy, to jest tak zwany C I, potocznie zwany cyberokiem. Ja generalnie na terapii widzenia używam go do bardzo różnych celów, ponieważ i do lokalizacji bodźca, bo tam są, jest panel gier i zabaw dla dzieci, takich animowanych. I jest też taki panel neurorehabilitacji i tam generalnie już wchodzimy w taką sferę wskazywania prawidłowych odpowiedzi, więc to też nam daje taką możliwość, żeby się zorientować, czy dziecko też jest w stanie rozpoznawać na przykład zdjęcia, obrazki, litery, czy jest w stanie logicznie myśleć na przykład, nie mogąc jakby poruszać się kończynami, ale mogąc poruszać gałkami ocznymi.
Maja, gdzie jest pomarańczowa karteczka? Pomarańczowa. Taka jak pomarańcza. Pięknie. Chodź, razem weźmiemy, dobra? Siup.
Właściwie nie ma dziecka, które by miało taką samą terapię widzenia, jak jakieś dziecko drugie, ponieważ każdy ma inne problemy wzrokowe.
Teraz będzie lepiej widać. Popatrz, Kasia. Popatrz, Kasia, gdzie to jajo jest.
Staramy się w Budziku stosować taką pracę zespołową. Moim zdaniem tylko taka praca jakby z pacjentem ma sens, ponieważ nikt nie pracuje na siebie, na to, żeby mieć efekty w swojej konkretnej dziedzinie bardzo wąskiej, tylko na to, żeby to dziecko po prostu miało lepiej w życiu.
Czy ty jeszcze masz jakiś plan? No nie. Poważnie? Dotykasz każdej dłoni, każdej stopy, dobrze? W przestrzeni.
No właśnie, musisz, zobacz, Jasiek, musisz ćwiczyć takie rzeczy, bo trzeba odległość dobrze ogarniać. Hmm? To będzie postać jakaś, ok? Co to jest za postać?
Taką absolutnie najważniejszą rzeczą, moim zdaniem, w ogóle od którego, od której rozpoczynamy terapię, jest kontakt z pacjentem. Jest kontakt z dzieckiem. To, żeby dziecko zaakceptowało terapię, zaakceptowało terapeutę, żeby było zrelaksowane, żeby miało komfort na takich zajęciach, żeby się nie bało i żeby znaleźć jakiś kanał komunikacji. Ta komunikacja z terapią widzenia jest bardzo ściśle związana, ponieważ daje nam też informację zwrotną, mnie daje informację zwrotną, a dziecku daje taką możliwość, że ono coś może. Bo generalnie jak trafia do budzika, to ono naprawdę prawie nic nie może <laughs> w tym zakresie, że no, troszeczkę jakby cofa się do tego etapu, na którym było kiedyś, ponieważ jest, nie wiem, przewijane, jest karmione, jest takie zaopiekowane przez rodziców. Natomiast w tym momencie, kiedy ono samo z siebie jest w stanie coś pokazać, co chce, czy jest w stanie jakąś informację przekazać, chociażby mruganiem oczu, czy innymi metodami, które staramy się wdrażać, również wtedy, kiedy dziecko jest na to gotowe, wtedy kształtujemy takie poczucie sprawczości, a to jest chyba dla każdego człowieka bardzo ważne, bo to daje wolność.
Pięknie. Które? Różowe. No jak świnka Pepa. Ja wiem, bo ty zawsze mi wybierasz różowy, bo chyba go najbardziej lubisz.
Ja y, robię wcześniej wywiad z rodzicami, tak, co dziecko lubi, y, jakie rzeczy go interesowały. Staram się dopasować też y, to, co pokazuję dziecku do jego wieku. Zawsze zakładam, że to dziecko rozumie, bo y, ja uważam, że trzeba tak zakładać, że każde dziecko rozumie, co ja do niego mówię, nawet jeżeli mi nie przytakuje, bo ja nigdy nie wiem, czy tak nie jest i nie chciałabym nikogo skrzywdzić po prostu. Dlatego jak dziecko lubiło konkretne rzeczy, staram się te rzeczy wykorzystać w terapii i faktycznie widzę z doświadczenia, że, tak, że są efekty. Motywacja jakby przy terapii widzenia to jest naprawdę dziewięćdziesiąt procent sukcesu. Dla mnie też jest bardzo ważne, żeby wzbudzić tą motywację do wyjścia ze śpiączki. Jeżeli tej motywacji nie będzie, to, to wtedy nie będzie działań w tym kierunku. I to jest wtedy utrudniony proces. Także my musimy też stawiać tak poprzeczkę i dawać takie rzeczy dziecku do oglądania też, no ja się mówię, osiemdziesiąt procent bodźców przez wzrok, żeby dziecko chciało wrócić.